W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, gromadzimy się tutaj w świątyni, ażeby dokonać pewnego aktu miłości, miłosierdzia wobec świętej pamięci Artura. Z jednej strony gromadzimy się tutaj, ażeby się pożegnać z nim, który został powołany na sąd Boży. A z drugiej strony, ażeby wypełnić uczynek miłosierdzia, który nakazuje nam Kościół Święty, a mianowicie, żeby ciała zmarłych grzebać. I ta uroczystość jest szczególną okazją, ażebyśmy bardziej zadbali o duszę świętej pamięci Artura, nie zapominając oczywiście o godnym pochówku jego ciała. Słyszymy dzisiaj i Pan Jezus nas poucza, że On jest zmartwychwstaniem i On jest tym, który podniesie to ciało, które nam się wydaje już być zupełnie bez życia, bo takie jest, bo dusza została oddzielona. Ale Pan nasz wskrzesi to ciało, dlatego też je z należnym szacunkiem złożymy w ziemi po tej mszy świętej pogrzebowej. Ale drodzy wierni, dusza, która jest nieśmiertelna i która po odłączeniu się od ciała wchodzi w rzeczywistość pozaczasową, znajduje się przed Bogiem. Ta dusza żyje. Ciało zostanie wskrzeszone w dniu ostatecznym, ale dusza żyje. I ta dusza otrzyma z ręki sprawiedliwego sędziego nagrodę albo karę. I dlatego też bardziej jeszcze Kościół poleca nam modlić się i polecać Bożemu miłosierdziu dusze wiernych zmarłych. Dlatego, że te dusze, które mają na sumieniu grzechy powszednie albo nieodpokutowane jakieś jeszcze kary doczesne, muszą po śmierci i sądzie wstąpić do czyśćca i tam ponosić wielkie cierpienia, ażeby w ten sposób oczyścić się ze wszystkich grzechów, które jeszcze plamią ich i je plamią, i żeby móc w ten sposób Bogu zadośćuczynić za wszystkie zniewagi, którymi w ciągu swojego ziemskiego życia Boga dobrego, najwyższego, najwyższe źródło miłości obrażali. Drodzy wierni, dlatego też tutaj, będąc w tym kościele, W sposób szczególny podczas ofiary mszy świętej módlmy się żarliwie za duszę świętej pamięci Artura. Pamiętajmy o tym, że on już sam sobie pomóc nie może. On może tylko przyjąć te kary i cierpliwie je znosić. Natomiast my tutaj na ziemi możemy go wspierać przez ofiarę mszy świętej w sposób szczególny, ale również przez nasze osobiste modlitwy, w sposób szczególny przez modlitwę różańcową, a także przez zdobywanie odpustów i ofiarowanie tych odpustów za dusze w czyśćcu cierpiące. W ten sposób możemy wspomagać naszych wiernych zmarłych. A kiedy my pomożemy im odpokutować te kary, które Boża Sprawiedliwość na nich nałożyła, to oni, kiedy staną przed Panem Bogiem, zupełnie oczyszczeni, będą za nami orędować, bo będą wdzięczni nam za każde westchnienie, za każde zdrowaś Mario, za każdą dziesiątkę różańca, za każdy odpust, nawet cząstkowy, za każde umartwienie, którym my wspomagaliśmy tych właśnie zmarłych. Drodzy wierni, nas niewiele kosztują te umartwienia, ale te kary i te cierpienia, które są w czyśćcu, są przerażające. Święci powiadają, że największe pokuty i największe umartwienia i największe cierpienia, jakie człowiek potrafi znosić tutaj na ziemi, są w niczym w porównaniu z najmniejszą karą czyśćcową. Dlatego też podejmujmy te umartwienia. Ale żeby one były wartościowe, drodzy wierni, dla tych naszych bliskich zmarłych, to my musimy to czynić, będąc w stanie łaski uświęcającej sami, będąc przyjaciółmi Boga. I tutaj dochodzimy do drugiego ważnego punktu uroczystości pogrzebowych. Jest to moment, w którym my musimy sobie uświadomić, że za jakiś czas znajdziemy się na tym samym miejscu. Za jakiś czas nasze ciało zostanie przyniesione do świątyni, a potem za chwilę zostanie zawiezione na cmentarz i zakopane w ziemi, a dusza nasza będzie musiała stanąć przed sprawiedliwym sędzią. Cóż może zabrać z tego świata Artur, który został wezwany Przedwcześnie, należałoby powiedzieć, z tego łez padołu przed wiekuistego sędziego. Nawet to niewiele, w co wyposażamy jego ciało, nie jest w stanie zabrać do wieczności. Ani deski trumny, ani ubranie, w które zostało ubrane jego ciało, nie może być zabrane do wieczności. To wszystko zostaje tu, w doczesności. I drodzy wierni, my musimy sobie uświadomić, że też znajdziemy się w sytuacji, kiedy nic z tych rzeczy materialnych, nic z tych naszych, powiedzmy, naszego dorobku intelektualnego nie zostanie nam włożone jako posag do Królestwa Niebieskiego. Dusza nasza, naga, zostanie wezwana przed oblicze boskiego majestatu. I cóż my będziemy mogli Bogu pokazać? Cóż będziemy mogli Bogu przedstawić? Cóż będziemy mogli Bogu dobremu dać? Otóż jest tylko jedna rzecz, która jest mocniejsza niż śmierć i w którą człowiek powinien w sposób szczególny inwestować. Jest to zażyłość, komunia i miłość z Bogiem, miłość Boga. Jedynie to jest mocniejsze niż śmierć. Jeżeli człowiek miłuje Boga, a Pan nasz Jezus Chrystus powiada, że ten, kto mnie miłuje, zachowuje moje przykazania. Czyli człowiek, który żyje według woli Bożej, żyje w stanie łaski uświęcającej, jest dzieckiem Bożym, cieszy się przyjaźnią Boga. Ten człowiek w momencie, kiedy umrze, jest przebogaty, ponieważ ta miłość, którą żył tutaj na ziemi, zostanie ozdobiona. Tutaj żył miłością, wierząc, nie widząc Boga, ale wierząc Mu. A tam po śmierci zostanie mu ten Pan Bóg ukazany twarzą w twarz. Tego, kogo kochał i kogo pragnął i kogo oczekiwał, zjawi się przed jego oczami. A jeżeli go tu na ziemi kochał, jeżeli tu na ziemi mu służył, jeżeli tu na ziemi pełnił jego wolę, to czego ma się taki człowiek bać na sądzie Bożym? Bo skoro Bóg jest miłością, to cóż Bóg może dać nam za miłość, którą Mu tutaj na ziemi okazywaliśmy? Oczywiście miłość.
Miłość, która zakryje wiele grzechów. Drodzy wierni, zadajmy teraz sobie pytanie podczas tych uroczystości pogrzebowych. Czy rzeczywiście żyjemy miłością Bożą? Najpierw zadajmy sobie pytanie, czy troska o to, żebyśmy byli w stanie łaski uświęcającej, jest podstawową naszą życiową troską. Zadajmy sobie pytanie, jak traktujemy Boże przykazania, jak traktujemy Bożą wolę, czy ona jest dla nas najwyższym prawem? Czy karmimy się ciałem Chrystusowym, ażeby mieć w sobie życie? Czy jesteśmy rzeczywiście z Nim ściśle zjednoczeni, tak, że można sobie o nas powiedzieć, że jesteśmy niejako drugim Chrystusem? Jeżeli tak jest, to nie mamy czego się obawiać. Możemy z ufnością i nawet z pewnego rodzaju radością oczekiwać na moment naszej śmierci, bo będzie to szczęśliwy moment. Ale jeżeli tak nie jest, to pokutę czyńmy i nie łudźmy siebie, że mamy czas. Nie łudźmy siebie, że jeszcze zdążę. Nie łudźmy siebie, że Bóg przymknie oczy na moje grzechy, nieprawości, moje wszystkie zniewagi, którymi Go codziennie obrażam. Święty Piotr w pierwszym swoim liście powiada, że sprawiedliwy z trudem się zbawi, że mamy zabiegać o zbawienie z drżeniem, że to nie jest z automatu, że to nie jest od tak, tylko i wyłącznie dlatego, że umarliśmy, to już od razu dostajemy bilet do nieba. Takiej pewności nie mamy. Póki mamy czas, póki Bóg daje nam taką możliwość, czyńmy pokutę, nawracajmy się, wykorzystujmy każdą chwilę, ażeby Bogu się podobać, ażeby Bogu służyć, by w momencie, w którym Bogu się spodoba, powiedzieć: to już koniec, zdaj sprawę ze swojego włodarstwa, ażebyśmy w każdej z tej chwili, kiedy Bogu się tylko będzie podobało, mogli śmiało przed Nim stać i przedstawić Mu całe nasze życie, wszystkie owoce i otrzymać nagrodę.
Niech Matka Boleściwa, ucieczka grzeszników, wspomożycielka wiernych, pocieszycielka strapionych, wyjedna u Syna swojego dla nas tą łaskę prawdziwej skruchy, prawdziwego żalu i prawdziwego nawrócenia, tak, ażebyśmy dobrze żyjąc na tej ziemi, dobrze umarli i żebyśmy mogli w Królestwie Niebieskim z Matką naszą cieszyć się owocami ofiary Chrystusowej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.